Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadł po prawicy tronu Bożego. List do Hebrajczyków, 12 rozdział, 2 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Potężny Jezu, gdy coś nie idzie po mojej myśli, pomóż mi natychmiast zaakceptować daną sytuację. Zdaję sobie sprawę, że fantazjowanie o tym, jak sprawy mogłyby się potoczyć, jest marnowaniem czasu i energii. Ponadto nauczyłam się, że jeśli zanurzę się w poczuciu żalu, ono łatwo może zamienić się w urazę. Muszę pamiętać, że Ty jesteś Panem każdej sytuacji i upokorzyć się pod Twoją mocną ręką, zrzucając na Ciebie moje troski. Mogę radować się tym, co zrobisz w moim życiu, nawet jeśli nie potrafię tego pojąć. Ty jesteś drogą i prawdą i życiem. W Tobie mam wszystko, czego potrzebuję w tym życiu i w przyszłym. Nie chcę, by świat zakłócił moje myślenie albo odwrócił moją uwagę od Ciebie. W każdej chwili stoję przed wyzwaniem, żeby patrzeć na Ciebie bez względu na to, co dzieje się dookoła mnie. Gdy Ty znajdujesz się w centrum moich myśli, widzę wszystko z Twojej perspektywy. To pozwala mi iść ścieżką życia i doświadczać radości w Twojej obecności. W Twoje niezrównane imię. Amen.